Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku z Ligi Just Play Arena. Dzisiaj jedziemy w splicie pierwszym. Abu Zabi, jest to taki bonusowy odcineczek. E, nie będę w sumie się rozwodził tutaj. Zapraszam was po prostu do oglądania, bo wyszedł całkiem spoko wyścig. Jedziemy dzisiaj w Vicarbie, e, w splicie pierwszym z rezerwy, więc dlatego ten odcinek powstaje, bo całkiem spoko wyścig wyszedł. No to co? Trzeba jechać.
Panowie, tu się nie ma co pierdolić, tu trzeba jechać. Jedziemy!
Takie tracę. O, mogę zostawić to skrzydło chyba jednak. Nie wiem już. Ach, wyjebane. No i jesteśmy po kwalifikacjach. Pierwsza trójka to Covermac, Buglic i Kusze. Ja z moim teammateem ósmy i dziewiąty. Jak na to, że jeździłem przed kwalifikacjami dosłownie z dwadzieścia minut na tym torze, to myślę, że całkiem spoko. A i jeszcze w trakcie kwalifikacji mówiłem tam o skrzydle. Po prostu przestawiłem skrzydło o parę punktów w dół. Myślałem, że to coś da, ale jednak nie dało. I pokazałem wam ostatnie okrążenie tylko kwalifikacji, żeby was nie zanudzać i pokazać wam ten wspaniały wyścig. Miłego oglądania. Jaka strategia? Trzy pit-stopy? Pojebało cię? Żadne trzy pit-stopy! Nie ma opcji. Zobaczymy, jak inni będą jechać, bo ja nie mam pojęcia, tak szczerze. Dobra, idziemy. Kurwa, serio?
Nie no, bez jaj, kurwa, no.
Okay, the start was fine. Let's try and move forward. Okay, we've been given a time penalty. It will go against our finishing time at the end of the race.
Dwa razy mnie wypchnął, no. Co za chujoza pierdolona.
Get your head down and let's get it done.
Trochę go wystraszyłem.
Tyre wear's higher than we're expecting. We've got a new strategy available on your M F D if you want it.
Piękna walka, kurwa, Sancho Pancho, ja pierdolę, piękne. Tak to ja lubię jeździć. Się ślizgam jak skurwysyn. Że się dojedzie na twardy.
Right, let's go. Come on. That was a fantastic stop. Faster than we were expecting. All right.
Mietek. Ja P D. O, Mietek, kurwa. Kurwa, Mietek! Co ty odpierdalasz?
Good job. Nice overtake.
Mietek mnie prawie rozjebał. <laughs> A kurwa na wizji się wypierdolił. <laughs> Kurwa. A pierdolę.
Okay, the safety car is out.
O.
Safety car is out. We need to form up at...
Ja pierdolę, tragiczny ten restart.
Okay, clear.
Kurwa, nie da pooszczędzać ersu. O kurwa!
Green flag.
Co tam się stało?
Okay, we've got a full course caution. The safety car's out.
<laughs> Jak się rozjebali?
Keep an eye on the delta. We need to keep it positive to avoid a penalty.
Co tam się kurwa stało, ty?
Slow down, maintain positive delta.
<laughs> Ja pierdolę.
All right, drop your speed. Our delta's too low and we're gonna...
Ale było boom.
Okay, off we go.
No tak w ogóle to ustawione, ustawione.
Back into the race. Perfect job on the turn in there, mate. Looks like a nice stop time.
Zapłaciłem za to, żeby się rozjebali jak coś.
We're happy. That move was illegal, I'm afraid, mate. Return the position, give it back. Green flag. No tyre concerns at the moment, just focus on the driving.
<laughs> Ale bomba! O chuj! Kurwa. Sorry Buglik, sorry kurwa. A B S-y nie zadziałały. <laughs> Ładnie. Bardzo fajny wyścig.
Szósty. Jesteśmy już tuż po wyścigu w Abu Zabi, kończącego sezon w splicie pierwszym. Tak jak widzieliście, bardzo przyjemny wyścig, bardzo, bardzo poddymiający na sam koniec. Ja się świetnie bawiłem. E, <laughs> wyścig dziesięć na dziesięć, zajebiste, zajebista inauguracja zakończenia sezonu. Świetnie się bawiłem. I tak, zapraszam w poniedziałek. W najbliższy poniedziałek będzie odcinek z Abu Zabi splitu drugiego, więc zapraszam was serdecznie do oglądania. Tymczasem również dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeżeli ci się spodobało, zostaw lajkę w górę, subskrypcję i zapraszam cię na live'y na Twitcha, bo dostałem bana i już teraz tam streamuję. Dziękuję ci bardzo i do usłyszenia w poniedziałek.